Cześć, tu Jacek.
Cześć, tu Kinga. Cześć. Mini.
I co masz tu mini? No. Masz mini.
Mini, mini.
Dobrze. Karol, też pokazujesz pluta? No, mają maskotki. Dzisiaj dzieci w domu.
Jest tu kolejne.
No, zębacz też musi być.
Minia.
Muszę go pociągnąć na szczęście.
Malutka dzidziusia. To jest taka malutka dzidziusia.
Dzieci dzisiaj w domu, niestety.
Nie byliśmy w przedszkolu, bo kaszlemy.
No, kaszel już niestety nie mogą iść do przedszkola, także od rana do nocy siedzimy sobie w domku.
Karol.
Tragizm, no ale trzeba jakoś przeżyć.
Tata.
Co?
Pokaż A.
Co? No co? No, ząb ci się rusza. No, dobrze. Dzisiaj mam dwie krzyżóweczki, następne kolejne podejście, bo już normalnie szał dostaję z tymi krzyżówkami.
Ulala, cej, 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 ulala, ulala, cej, cej, cej,
Mi coś tu za dużo pustaków. I tak próbuję, próbuję i no może w końcu coś wpadnie.
lala, cej, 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 ulala, cej, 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 ulala, lala, ulala, cej, cej, cej.
Dobrze, mam z numerem 11 i z numerem 3. Może zaczniemy sobie od jedenastki.
Tata!
Co?
Kolejny mu się rusza.
No dobrze, to niech mu się rusza. Na razie tutaj nic takiego nie ma. Nawet nie wiem, czy jest jakieś słowo, czy nie tu.
Odbekło mi się, tata już. Tatuś, odbekło mi się.
Dobrze. Udo tu jest, udo. No dobrze, zobaczymy, co tu da. Literka I. I. I akurat to tak nie za bardzo, ale
Dalej, to moje maleństwo.
udo i koniec na tym. A tutaj i.
Dalej.
Jak teraz potrzebne jest V, to nie ma oczywiście, nie?
Faule. Ja.
I.
Faul.
Przecież po co?
T, aule, au.
I. O, mieliśmy. Czyli becikowe powstało i to by było na tyle. Tu literka Y.
I jak
Chyba nic nie będzie. Tu powstał Karaiby,
I ki ki i
ale to jest na tyle.
I
No dobrze.
T J K. Tu jest jeszcze y.
Dzisiaj. Dobrze. Pogoda dzisiaj londyńska.
Tak zwana angielska.
Jak Andrzej?
Mgła.
I od rana.
Już nie ma tej gły.
No. I literka P.
Od rana już była. Już od rana już była.
Tak, od rana było.
P jak policja.
P jak policja, no.
P.
Tylko że tego P nie mamy już.
A.
Kara spadła mi.
Pa.
Kara spadła mi Miki Mini.
P.
Powiedział.
Nie, sama podnieś.
P.
Tata, spadła mi mycha.
No widzisz, no to musisz podnieść. No i to by było na tyle. Także
Dobra, niech sobie.
to by było 4 dyszki, ale nie ma.
U, I, T, P, P, P.
No niestety.
Maleństwo.
U, I, M, D, B, S, T, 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 T.
U, D, L. Niestety przegrana. Przegrana. To weźmiemy sobie z numerem 3
Naście.
i zobaczymy, co tu będzie.
Nie.
Literka M. Literka M.
Kajdanki już. Już kajdanki Pluto.
M.
Auć. On spada zaraz. O, o.
M. Co ty robisz tam?
Nie. Tylko z tą poduszką widzę.
No.
Auć. Pluto spada sobie.
Bo to teraz chyba cały tydzień w domu będą, także
Nie. Jej.
człowiek będzie uwiązany. Na razie do lekarza nie dzwonię, bo się nie idzie w ogóle dodzwonić.
Nie, spadła.
Do.
Może Basia wiedzie, nie wiem. Wszystko popieprzone. S. Zresztą co mi lekarz przez telefon powie, czy dzieci mają, co mają brać, no przecież to jest jakieś chore. <clears throat> Sam sobie mogę im dać syrop. Bo to mi powie i czekać, co się rozwinie.
Brawo, brawo, brawo.
S. S.
Tata!
Mhm.
Zobacz! Zobacz na to! Jeśli patrz, patrz,
No patrzę.
Brawo.
patrz, jak zasła, to później to włazła.
No.
Ej, zobacz to.
Nie wiem, jak się mi to udało się.
Dobrze.
Tata, zobacz to.
No dobrze, nie, ja teraz tutaj drapię, to nie mogę patrzeć.
Hej.
No, no dobrze.
Brawo.
I ostatnia literka T.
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 Ty jak ty. Jak ty,
T.
ty jak tata. Ty jak tata.
T. T. T.
Ty. Ty.
Także z lekarzami teraz to jest masakra.
Jest ty, ty, ty.
Dodzwonić się to jest nie idzie.
Powinno być ty, ty, ty.
Wiesz, to
Ale ciężko to jest tu włazać.
jest coś nieprawdopodobnego, co to się dzieje.
Ale się zmęczyłam.
Co tu było? 200, ale niestety 200 nie mamy.
A chyba jest...
Cześć, cześć, Ninia.
P,
Aha, no.
P,
Opal, Pole i Noe.
Cześć.
3, P, 10 zł.
P, P, P powinno być.
Ajajaj, ajaj, tylko dyszka.
Jest 200!
Nie ma 210.
Kara ma tuto.
10 zł.
A Kara ma tuto.
Ale to 200.
No, tu by było, jakby było R i K, ale
To wreszcie
A Kara ma tuto, nie?
nie ma. Czyli podsumowując dzisiaj, 20 wydane, 10 zwrócone, tak znowu dyszka tyły.
jest T.
10 przegrana.
No nic, będziemy dalej próbować, zobaczymy, może coś siądzie znowu. No.
10 przegrana.
Ale jest naprawdę tragedia z tymi krzyżówkami, coś w tym nowym wydaniu.
13 wygra. 30 przegrane, wygrane,
Coś nie tak.
Przegrane, wygrane, przegrane, wygrane.
Nie mogę uszczelić.
Pół na pół i jest.
Chyba zmienię, nie będę drapał krzyżówek.
Nie wiem, cześć.
Co wy na to? Odpuścić? Czy drapać dalej? <clears throat>
Drapać dalej.
No. Dobra. To dziękuję za uwagę. Łapki w górę, komentarze, subskrypcje. Czekam na 1000. Żebym zrobił jakieś rozdanie.
Piotr nie ma ani zębów teraz.
Także nie ma zębów Pluto? No ma zęby. No.
Ale tylko dwa?
Pluto też ma zęby, o, jak zębacz Bober. Bober go wypił tego. <laughs> Ma dwa kielce, a Bober ma jednego kielca. <laughs> Dobra. To trzymajcie się. Do następnego. Pa, pa.
Pa, pa.
Kinga, powiesz papa?
Pa, pa.
No. Cześć.